Zachęcamy do subskrybowania kanału Twojej Telewizji Morskiej.
Z kolejnych ulic w Wejherowie zniknęły szpecące porzucone samochody. Straż Miejska wywiozła kolejnych 5 pojazdów.
Te pojazdy już od dłuższego czasu stały na ulicach Wejherowa. Porzucone samochody to problem wielu polskich miast i wsi.
Wielu właścicieli pojazdów, jak się one zestarzeją, powstają z nich tak zwane wraki, nie wiedzą, co z nimi zrobić i pozostawiają je na drogach publicznych. Jest to po prostu w świetle prawa o ruchu drogowym zabronione i pojazdy te nie powinny być pozostawiane na drogach publicznych, strefach zamieszkania i strefach ruchu.
Pojazd, który nie nadaje się do użytku, powinien zostać zezłomowany. Od początku roku Straż Miejska w Wejherowie wszczęła 40 postępowań w sprawie porzuconych samochodów znajdujących się na drogach publicznych, strefach zamieszkania i strefach ruchu.
Na dzień dzisiejszy odholowanych zostało 11 takich pojazdów. 2 dni temu odholowaliśmy 3 Volkswageny, Mazdę i Seata. Dzisiaj zgłosił się jeden z właścicieli. Pojazd ten wcześniej wykorzystywany był na środku skrzyżowania jako mobilna reklama. Oczywiście będzie musiał zapłacić za odholowanie takiego pojazdu, a dzisiaj jest to koszt w granicach 1200 zł, bo wraki pojazdów samochodowych są holowane na dozorowany parking do innej gminy.
Porzucone pojazdy nie tylko szpecą ulice miast i wsi, są one również zagrożeniem dla środowiska.
Wyciekają z nich płyny eksploatacyjne, oleje, a ponadto część tych pojazdów służą innym jako wysypiska śmieci. Do wnętrz tych pojazdów znoszone są rzeczy, które mieszkańcy często w domu nie potrzebują. Nie są to śmieci akurat właściciela tego pojazdu, ale ten pojazd jest wykorzystywany jako składowisko na śmieci, których nie mamy gdzie wrzucić.
W Wejherowie w kolejce na wywóz czeka kolejnych 6 wraków.